Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na pierwszy projekt denko w dwa tysiące siedemnastym roku. I od razu nadmienię, że mimo faktu, iż te usta są bardzo źle pomalowane, dlatego Wam się nie przybliżę, to tak mam na ustach pomadkę, którą mogliście zobaczyć w haulu, czyli we wcześniejszym filmie, w zakupach. I to jest ta Golden Rose numerek siedemnaście. Jak moje usta dojdą do ładu i składu, wtedy je ładnie wymaluję i Wam pokażę. Jest bliska, ale z daleka możecie już ten kolor zobaczyć. No i lecimy. Słuchajcie, denko jak zwykle, jak to u mnie bywa, niespecjalnie małe. No i zobaczcie, co tym razem zużyłam. I zacznę od... A, momencik, troszeczkę niżej lampeczka. I zacznę od płynu do kąpieli z Isany, płynu lawendowego z wanilią. Kolejny raz tylko wspomnę szybciutko, że ja tutaj nie czuję tej wanilii, czuję lawendę czymś przełamaną, bardzo lubię ten płyn, mam kolejne opakowanie otwarte w użyciu. Ten i ten pomarańczowy to są dwa moje ulubione płyny z Isany, także na pewno na tym opakowaniu, które aktualnie mam w użyciu, również moja przygoda z tymi płynami do kąpieli się nie skończy. Lakier Taft, czwórka, standardowo, jedyny lakier, jakiego używamy do włosów w rodzinie, że się tak wyrażę. Bardzo lubimy wszyscy ten lakier, w sensie ja i moi rodzice. Z tegoż też powodu, bo ta czwórka nam odpowiada, natomiast generalnie te lakiery Taft bardzo łatwo upolować na promocji, kiedy kosztują dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć albo nawet, słuchajcie, za osiem złotych, bo ich regularna cena w Rossmannach i tak dalej potrafi nawet, słuchajcie, sięgać osiemnastu złotych, więc to jest konkretne przepłacenie. I oczywiście kolejne opakowanie mam w użyciu, ten lakier mi nie skleja specjalnie włosów i tak dalej, i tak dalej. Kolejna rzecz to szampon Schwarzkopf um, Ultimate, Essence Ultimate, szampon z kawiorem, efekt zregenerowanych, odbudowanych włosów. Przygoda z tym szamponem, a właściwie historia tego szamponu jest dosyć intrygująca w mojej ocenie, ponieważ ten szampon znalazłam w Shiny Boxie i na karteczce podano jego cenę dwadzieścia dwa złote. I wtedy jedna z dziewczyn, która mieszka bodajże w Niemczech, do mnie napisała: no co ty, u nas ten szampon kosztuje kilka euro. Chyba Shiny zawyżyło cenę. Weszłam na stronę Rossmanna i ku mojemu gigantycznemu zaskoczeniu okazało się, że cena ta nie była wyssana z palca, tylko faktycznie w Rossmannie ten szampon kosztuje dwadzieścia dwa złote w cenie regularnej. Także no różnica wygląda na to, że kolejny raz między Polską a innymi krajami w cenach jest dosyć wysoka. I najlepsze jest to, że ten szampon był skrajnie beznadziejnym szamponem. Już dawno nie używałam tak beznadziejnego szamponu, nie robił totalnie nic na moich włosach, dodatkowo swędziała mnie po nim skóra głowy. Nie podobał mi się również bardzo jego zapach. Jest to taki zapach mocno perfumowany i szampon za dwadzieścia dwa złote to jest moim zdaniem dosyć wysoka cena, jak za normalny szampon drogeryjny i zdecydowanie nie polecam i ja osobiście nigdy przenigdy nie wrócę. Powiem więcej, nie zamierzam kupić żadnego szamponu z tej serii, już abstrahując od jego ceny, po prostu to było wyjątkowo niefajne.
Kolejna zużyta rzecz to żel pod prysznic Balea, wanilia i kokos, a więc żel, który był w ulubieńcach grudnia. Zapach totalnie teoretycznie nie mój, natomiast ku mojemu gigantycznemu zaskoczeniu ten zapach bardzo mi przypasował właśnie na grudzień. Był on taki słodki, ale nie za słodki, trochę faktycznie kojarzący się ze świętami. I słuchajcie, z tego co pamiętam, Agnieszka Lady Agu napisała mi, kiedy wspominałam właśnie o tym żelu, że ona miała miniaturkę w kalendarzu adwentowym Balei i też twierdzi, że ten szampon właśnie pachnie, no tak dosyć, co ja gadam, nie szampon, ten żel, pachnie tak dosyć nieoczywiście. Natomiast ja pewnie do tego zapachu nie wrócę, bo o ile w grudniu spisywał mi się świetnie i pasował jakby do tego nastroju świątecznego, o tyle poza mm, tymże miesiącem raczej e, nie chciałabym go używać. E, kolejny żel pod prysznic, który mnie totalnie pokonał, jest to żel z Isany. Ja go kupiłam w lecie, mimo że jest to limitowanka zimowa i powinnam teoretycznie dostać wtedy żel o zapachu mango, a trafiło mi się e, żel, trafił mi się żel, zimowy żel pod prysznic, zmysłowy zapach wanilii i karmelu. I muszę Wam powiedzieć, że zapach tego żelu jest oddany idealnie. To znaczy to faktycznie pachnie karmelem i wanilią. Jak bum cyk cyk. Nie ma dla mnie w tym zapachu absolutnie żadnej chemiczności, natomiast ten zapach jest oddany, no mówię, prawie jeden do jednego, co powodowało, że niestety ten żel mnie pokonał, był dla mnie zbyt słodki i po prostu było mi mdło <laughs> podczas mycia się tym żelem. Także mimo, że to jest limitka, nie wiem, czy w tym roku również był ten zapach, chyba nie. Gdyby był kiedyś w sprzedaży, to jeśli lubicie karmel, taki intensywny karmel, takie słodkie żele, to ten Wam się spodoba. Jeśli nie, to nie bierzcie się za niego pod żadnym pozorem. Kolejna rzecz to Airwick Białe Kwiaty, kolejne opakowanie już odświeżacza właśnie o tym zapachu. E, mamy już kolejne również w użyciu. Ku również mojemu gigantycznemu zaskoczeniu. Ten zapach, choć w teorii nie powinien w ogóle mi się podobać, w praktyce sprawdza się rewelacyjnie. Mamy to rozpylone w łazience i nawet podczas kąpieli, kiedy ten zapach, wiecie, się wydobędzie, kiedy to psiknie, absolutnie przy takiej zaparowanej łazience nie jest mdło i naprawdę nie jestem w stanie Wam opisać tego zapachu, ale bardzo mi się ten zapach właśnie podoba i generalnie przy nim zostaję po kilku eksperymentach, nie chcę już żadnego innego zapachu. Dezodorant Garnier Mineral, pięć opcji ochrony, protection. No niestety, bardzo mi się nie sprawdził, zarówno jego właściwości takie ochronne, jego zapach i w ogóle i w szczególe nie byłam z niego absolutnie zadowolona i do niego nie wrócę. Mam w tym momencie otwarty po prostu Citrus Lime Magic. Był to chwilowy romans z Garnierem i zdecydowanie nie wart.
e, tego romansu. Dalej e, peeling do ciała z Organic Shop, peeling cukrowy e, o zapachu papai. Nie wiem, czy jestem w stanie stwierdzić, jak powinna dokładnie pachnieć papaja, więc nie powiem Wam, na ile ten zapach był faktycznie oddany, ale był on dosyć przyjemny, lekko słodkawy. I muszę Wam powiedzieć, że ja jestem aktualnie straszną miłośniczką tych peelingów. Oczywiście mam również, miewam tutaj jakieś romanse, choćby teraz dostałam ten peeling kawowy, także coś tam cały czas używam w międzyczasie. Zazwyczaj w ogóle używam dwóch peelingów jakby naraz. W sensie mam dwa, wiecie, postawione przy wannie. Ale te peelingi z Organic Shop cechują się przede wszystkim tym, że te drobiny cukru, dosyć duża jest koncentracja tych drobin cukru i są one zatopione w takiej lepkiej, lekko masie. I to powoduje, że kiedy nałożymy ten peeling na ciało, ten cukier się nie, nie ześlizguje, nie spada do wanny, czy tam no po prostu nie spada z ciała, tylko bez problemu można wykonywać ten peeling. Bardzo lubię te peelingi, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, cena naprawdę bardzo niska, ponieważ one kosztują od około ośmiu do około dziesięciu złotych w zależności od rodzaju i od miejsca, w którym przyjdzie nam zakupić ten peeling. Ja używam tylko i wyłącznie cukrowych, nie używam solnych, ale i takie są w ofercie i zmieniam je, czyli na przykład teraz mam kupiony malinowy. No, także ja na pewno do tych peelingów wrócę i Wam w ogóle je serdecznie polecam. Myślę, że koszt jest niewielki, a warto sobie wypróbować, czy przypadkiem się nie zakochacie tak jak ja. Kolejny peeling i to jest coś na pograniczu właściwie bubla, to powinno znaleźć się w, tych fi- w tym filmie produkty, o których mam jakieś ale. Co więcej, jest to prezent. Prezent od mojej Oli i jest to peeling z Avonu z serii Planet Spa. Śródziemnomorska oliwa z oliwek i kwiat pomarańczy. I problem z tym peelingiem jest taki, ja nie wiem, słuchajcie, czy on jest, dobrze Wam pokazuję, nie. Nie wiem, czy on jest solny, czy to były jakieś sztuczne mikrogranulki, wiem tylko tyle, że to w ogóle nie peelingowało ciała. Dodatkowo miało dla mnie brzydki zapach, pachniało to podczas kąpieli jakimś takim środkiem czystości, trochę apteką. Nie odpowiadał mi ten zapach, nie odpowiadały mi właściwości pielęgnacyjne, zużyłam, ale to chyba tylko ze względu na YouTube, bo myślę, że no niestety, gdybym nie nagrywała na YouTube, to myślę, że po prostu bym ten peeling e, <clears throat> pozbyła się go, ale zużyłam i nie wracam i nie polecam. Olejek z Isany, kolejne zużyte opakowanie i kolejne opakowanie już mam otwarte. Najlepszy dla mnie produkt do mycia Beauty Blendera. E, olejek z Nacomi, który jeszcze dzisiaj wróci, ponieważ została resztka, która jakby można powiedzieć, że spłynęła. Dobra, nieistotne. Jest to olejek po prostu do zmywania makijażu i to ta wersja jest do cery normalnej i suchej. Jest to olejek, opakowanie jest dosyć obrzydliwie brudne, ale jest to olejek w stylu O C M, tak? Czyli nie ma tutaj żadnego emulgatora, nie ma żadnego dodatku, są to czyste olejki. Mam nadzieję.
No jest jakiś perfum na koniec, ale generalnie tak, są to czyste, e, czyste olejki, tak by wychodziło. E, I słuchajcie, tutaj również gigantyczne zaskoczenie, nadużywam dzisiaj tego słowa, rewelka. Kurczę, to tak wspaniale zmywa makijaż. Ja w ogóle odeszłam od tych płynów micelarnych i wiecie co? I chyba ja w ogóle od nich odejdę, bo, znaczy nie do końca wiem, teraz mam ten olejek z Farmony, użyłam go raz, bo myślałam, że ten już się skończył i mam mieszane mocno uczucia, ale użyłam go tylko raz. Świetnie. Ja zmywałam ten makijaż taką ściereczką, ona nie jest ani bambusowa, ani ta, no wiecie, no jak to się wszystkie te laski kupowało, te ściereczki? No, muślinowa. Ja mam po prostu taką szmatkę niebieską z Biochemii Urody, ona trochę przypomina te szmatki magiczne do mycia okien i świetnie mi się to sprawdza, wcale nie jest to jakieś mega tłuste, wcale nie miałam mgły na oczach. No a potem i tak używam pianki czyszczącej, także dla mnie rewelka, odstawiam to, żeby to jeszcze wróciło i myślę, słuchajcie, że ja wrócę do tego olejku. On nie jest super tani, bo on kosztuje około dwadzieścia cztery złote w tej cenie takiej regularnej w internecie, ale myślę, że warto. Jeśli w ogóle lubicie O C M, to w ogóle bezapelacyjnie. Jeżeli za to mm, nie do końca lubicie O C M, no to nie chcę ryzykować, ja go tutaj w ogóle odstawię, to nie chcę jakby ryzykować polecenia Wam go, ja nie lubię O C M-u, natomiast olejek był dla mnie hitem. E, dalej mam zużyte dwie świeczki. Pierwsza świeczka Village, Village Candle e, Lawenda. E, jest to świeca, która ma dwa knoty, pięknie się wypalała do końca, równomiernie, bardzo ładny, naturalny, eteryczny zapach lawendy, wcale nie zbyt przytłaczający. Bardzo byłam z tej świecy zadowolona i powiem szczerze, że gdybym miała kupić świecę lawendową, to kupiłabym dokładnie tą, bo nie chcę ryzykować, jak lawenda została zinterpretowana przez inne firmy, więc być może kiedyś do niej wrócę. Starczyła mi ta świeca naprawdę na bardzo, bardzo długo. Kolejna świeca to świeca z Bridgewater Candle Company. E, świeca o zapachu jemioły, bardzo ładne opakowanie. Świeca się paliła szalenie równomiernie, natomiast no niestety, jak to podobno przy świecach sojowych, szalenie się smoliła. Ja zostawiłam to opakowanie specjalnie takie urąbane, aby Wam pokazać, jak wyglądało ostatnie jej palenie. E, ja skróciłam ten knot, niewiele to pomogło. Mm, mało estetyczna historia, za każdym razem po jej paleniu po prostu musiałam tą świecę czyścić, ale zapach był obłędny. Zapach był obłędny, taka... Dla mnie to był taki zapach, wiecie co, ciepła połączony z delikatną nutą choinki, trochę jakby zapach kominka.
Naprawdę, zapach był wyjątkowy i nie wiem, muszę poszukać, czy te świece są normalnie w sprzedaży, bo szczerze mówiąc chętnie bym sobie ten zapach znowu zafundowała. Choć ten akurat kupiłam na licytacji, w związku z tym nie wiem właśnie, czy one są normalnie w sprzedaży. O Jezu Chryste, to jest tłuste. Dobra. E, I lecimy dalej. Zużyłam krem B B ze Skin siedemdziesiąt dziewięć złoty, natomiast to jest stara wersja tego kremu, a więc jest to krem o podtonach. Ja generalnie lubię te kremy ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, nie wiem, który był najlepszy, używałam ich wszystkich i moje serce jakby było w momencie rozdarte pomiędzy tym ze ślimakiem, pomiędzy tym fioletowym, a tym złotym. No, tego złotego to było jedyne opakowanie takie duże, pełnowymiarowe, jakie miałam. I właściwie dobrze mi się to sprawdzało. Spoko, może kiedyś do tego wrócę, może nie, zobaczymy. Natomiast generalnie krem jest naprawdę ok. Zużyte opakowanie po plasterku oczyszczającym z Mizona na nos, mój ulubiony plasterek. Nie tania zabawa, bo trzy pięćdziesiąt, no nawet potrafi to kosztować siedem albo sześć z groszami. Natomiast no ja to kupuję zawsze po trzy pięćdziesiąt, bo to dla mnie i tak jest dosyć dużo jak na jednorazowy plaster, ale niestety to u mnie działa najlepiej, niestety dla mojego portfela. Wiem, że nie u każdego to działa, na przykład u Oli Robelli nie zdało to egzaminu. Eee, Catrice Liquid Camouflage, kolejne opakowanie zużyte tego korektora w kolorze zero dwadzieścia Light Beige. Mam już kolejne opakowanie w użyciu i po raz pięćdziesiąty ósmy ja przypomnę, że ja go używam tylko i wyłącznie na Dolinę Łez. Dlaczego po raz pięćdziesiąty ósmy? Bo za każdym razem, kiedy pokazuję ten korektor, ktoś mi pisze, że dla niego jest za ciężki w okolice pod oczami i ja się zgadzam w stu procentach, dla mnie też on jest za ciężki, aby go pakować bezpośrednio pod oko. Dlatego wykańczam nim makijaż, nakładając go tylko i wyłącznie tutaj kreską. I wtedy rewelacyjnie zdaje u mnie egzamin. Mam już kolejne właśnie opakowanie w użyciu. Dalej olejek eteryczny, olejek lawendowy. Ja co jakiś czas funduję sobie taką kąpiel przy używaniu jak najbardziej płynu do kąpieli, no tylko wtedy automatycznie wybieram płyn lawendowy i dolewam sobie dosyć sporą dawkę tych kropelek, po prostu tego olejku eterycznego, szczególnie kiedy coś mi dolega, kiedy jestem przeziębiona, kiedy zależy mi na tym, żeby zarówno te drogi oddechowe zostały oczyszczone, jak i żeby to ciało było bardziej takie odkażone. I na pewno kiedyś wrócę do olejku eterycznego lawendowego, bo jest ze mną już od dobrych kilku lat. I ostatnia rzecz, jaką tutaj mam, to jest y, po prostu torebka, którą pozwólcie, że, że od razu tam wrzucę. I była to torebka po takiej plast... właściwie to był taki plaster rolady z Lasha, który dostałam od Fokusowanej i ta rolada to nie była kula do kąpieli, czyli nie zabarwiała tylko wody, tylko przy okazji robiła jeszcze pianę, czyli to się trzymało pod wodą i z tego, jakby jak woda, wiecie, na to trafiała, to to się pieniło, woda była zabarwiona, przepięknie pachniała tak kwaskowo-malinowo, nie, absolutnie nie wysuszyło mi to skórę, piana była genialna. Ja z tej rolady skorzystałam chyba na pięć kąpieli, także no dosyć oszczędnie.
I powiem Wam, że ten produkt był hitem. Jeżeli ktoś z Was będzie w Lushu albo wydaje Wam się, macie po prostu dostęp do tego Lusha, albo macie ochotę złożyć to zamówienie za czterdzieści złotych za dostawę, to ja Wam naprawdę to gorąco polecam. Ja zawsze myślałam, że te produkty są lekko przereklamowane, szczególnie właśnie te do kąpieli, że te kule, to wszystko, wiecie, że to już taka trochę legenda tutaj na YouTube, natomiast chyba nie. Ja szczerze mówiąc poważnie myślę nad tym, nie mówię, że jutro, nie mówię, że za miesiąc, ale poważnie myślę nad tym, żeby złożyć takie zamówienie w Lushu. E, może na imieniny sobie zrobię taki prezent, przecierpię te czterdzieści złotych za dostawę, to jest koszmar, ale, ale to był hicior i naprawdę mam ochotę kupić to po raz kolejny. No dobra, i tym optymistycznym akcentem zakończyliśmy ten projekt denko. Zapraszam Was gorąco do kolejnych filmów. Dajcie znać, czy czegoś używałyście, czy może coś się u Was nie sprawdziło, co u mnie się sprawdziło i na odwrót. Trzymajcie się, życzę Wam serdecznie, życzę Wam serdecznie, życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia. Buziaki, pa pa!